Cześć, witajcie na kanale AstroHobby. Jak co tydzień sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się w świecie astronomii w ostatnim czasie. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym dzisiaj przedstawić, jest to, że chiński łazik i orbiter marsjański Tianwen-1 zmierza w kierunku Marsa, na którego orbitę dotrze 10 lutego. Co więcej, Chińska Narodowa Agencja Kosmiczna poinformowała, że łazik nie wyląduje na Marsie co najmniej do maja. Według informacji CNSA na stan 3 stycznia łazik spędził w kosmosie prawie 24 tygodnie i znajdował się 130 milionów kilometrów od Ziemi oraz 8 milionów 300 tysięcy kilometrów od Marsa. Do tej pory statek wykonał 3 korekty trajektorii lotu, by spotkać na swojej drodze Marsa. Jednak dodatkowo ma zostać wykonany czwarty manewr korekty trajektorii, aby upewnić się, że statek kosmiczny będzie na kursie do wejścia na orbitę Marsa. Jeżeli wszystkie systemy statku będą działać poprawnie, statek wejdzie na orbitę Marsa 10 lutego. Pięciotonowy statek kosmiczny odpali swoje silniki, aby spowolnić na tyle, by zostać przechwyconym przez grawitację Marsa. Statek będzie wtedy oddalony od Ziemi o około 190 milionów kilometrów po podróży około 470 milionów kilometrów. Ogromna odległość sprawi, że opóźnienie w komunikacji między Centrum Kontroli Przestrzeni Kosmicznej w Pekinie a statkiem Tianwen-1 wyniesie około 10 minut. W konsekwencji tego sterowanie statkiem kosmicznym w czasie rzeczywistym nie będzie możliwe. Sonda będzie zatem musiała samodzielnie wykonywać polecenia. Po wejściu na orbitę Tianwen-1 zacznie przygotowywać się do próby lądowania łazika misji. Przygotowania zajmą trochę czasu i lądowanie planowane jest wstępnie dopiero na maj 2021 roku. Więcej o misji możesz obejrzeć w filmie o wydarzeniach astronomicznych 2021 roku, który właśnie pojawia Ci się w kartach. SpaceX planuje sprawdzić nowy sposób lądowania swoich rakiet wielokrotnego użytku. Zamiast wbudowanych w rakietę nóżek, inżynierowie planują wykorzystać osłonę kolumny wyrzutni oraz płetwy kratowe, czyli powierzchnie pozwalające na sterowanie lotem w rakietach. Dzięki nim SpaceX będzie nie tylko kontrolować orientację urządzenia w trakcie lotu, ale także złapie je, zanim dotrze na Ziemię. Proces ten wymaga bardzo precyzyjnego pozycjonowania, aby możliwe było zaczepienie rakiety za pomocą ramienia wieży startowej. Dlatego loty testowe rozpoczną się najwcześniej za kilka miesięcy. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, SpaceX pozbędzie się nóg w rakietach Super Heavy, a precyzyjny system manewrowania być może pozwoli na skrócenie czasu zwrotu, umożliwiając ponowne uruchomienie rakiety bez konieczności przemieszczania jej z miejsca lądowania. Takie rozwiązanie będzie posiadało kluczowe znaczenie dla przyszłych kosmicznych celów.
Misja Hayabusy 2 rozpoczęła się w 2014 roku, gdy sonda rozpoczęła swoją podróż w kierunku asteroidy Ryugu. Z powodzeniem zebrała próbki tego obiektu, po czym przetransportowała je na Ziemię w grudniu 2020 roku. Teraz na kurs obrała drugi cel 1998 KY26. W tle widzicie teraz obrazy tego obiektu zrobione przez teleskop Subaru. 1998 KY26 to obiekt NEO, czyli Near Earth Object z tak zwanej grupy Apollo. Ma on zaledwie 30 metrów średnicy, orbituje wokół Słońca raz na 16 miesięcy w odległości od 1 do 1,5 jednostki astronomicznej. W miejscu orbity najbliższym Ziemi znajduje się jej tak blisko jak Księżyc, co sprawia, że jest to jeden z najciekawszych obiektów wartych odwiedzenia. 1998 KY26 jest również asteroidą bogatą w wodę, co robi ten obiekt jeszcze bardziej intrygującym. Jest to asteroida typu X, która jest w zasadzie kategorią dla kilku różnych typów asteroid o podobnych widmach, ale różnym składzie. Naukowcy uważają, że jest ona monolityczna w przeciwieństwie do asteroid Ryugu i Bennu, z których ostatnio pobraliśmy próbki. Sonda Hayabusa2 dotrze na tę asteroidę w lipcu 2031 roku. Po drodze przeleci obok asteroidy 2001 CC21 w lipcu 2026 roku. A dodatkowo pomiędzy 2021 a 2025 rokiem sonda wykona również obserwacje egzoplanet. Radioteleskop w obserwatorium Arecibo o średnicy 305 metrów doznał uszkodzenia strukturalnego rankiem 1 grudnia, kiedy jego 900-tonowa podwieszona platforma spadła na samą czaszę. Obiekt pozostawił 57-letnią spuściznę odkryć naukowych, a oprócz tego był również miejscem turystyki i edukacji dla Portorykańczyków. W następstwie zawalenia ludzie chcą dokładnie wiedzieć, co stało się z radioteleskopem, a rząd federalny zamierza kontynuować naukę w Arecibo. Kongres amerykański poprosił National Science Foundation o raport dotyczący grudniowego zawalenia kultowego radioteleskopu Obserwatorium Arecibo do końca lutego, ponieważ rząd ocenia, co będzie dalej z tym obiektem. Prośba pojawia się, gdy studenci z Puerto Rico i inni aktywiści gromadzą się w imieniu obiektu na formalnych petycjach do Białego Domu o przeznaczenie funduszy na budowę nowego radioteleskopu o większych możliwościach niż poprzedni teleskop. Biały Dom powinien odpowiedzieć w ciągu 60 dni od momentu, gdy publiczne petycje zbiorą 100 tysięcy podpisów. Granica ta została przekroczona. National Science Foundation ma informować o przyczynach i zakresie szkód, planie usunięcia gruzów w bezpieczny i przyjazny dla środowiska sposób, zachowaniu powiązanych obiektów Obserwatorium Arecibo wraz z otaczającymi je obszarami oraz wszelkimi powiązanymi kosztorysami.
28 grudnia gubernator Portoryko, pani Wanda Vázquez, nakazała przekazanie 8 milionów dolarów na odbudowę Arecibo. Jednak do odbudowania teleskopu kwota ta musiałaby być mocno zasilona dodatkowo przez fundusze federalne, które potencjalnie byłyby powiązane z nadzorem National Science Foundation. Kolejną wiadomością jest to, że na odległość około 50 tysięcy kilometrów od Ziemi zbliżył się w nocy z 3 na 4 stycznia meteoroid 2021 AH. Odległość ta odpowiada zaledwie 13% średniej odległości Księżyca od Ziemi. Meteoroid posiada średnicę około 7-metrową. Był to już drugi tego typu obiekt odkryty w tym roku. I to na dzisiaj wszystko. Dzisiejszy odcinek jest nieco krótszy od ostatniej normy, lecz nie czuję potrzeby tworzenia długich filmów, gdy po prostu zdarzył się okres z mniejszą ilością informacji do przekazania. Dzięki za oglądanie do końca, zachęcam do zostawienia łapki w górze oraz subskrypcji i do usłyszenia w kolejnym materiale. Hej! Aha, i nie zapomnij sprawdzić innych moich filmów, na pewno się nie przejedziesz.